Zalewam torbę skorupek Coca-Colą. Ten patent odmienił moje życie. Na początku do pojemnika przełóż skorupki. Następnie wlej jedną szklankę Coca-Coli do pojemnika ze skorupkami. Dodaj również pół szklanki płynu do mycia naczyń oraz dwie łyżki sody oczyszczonej. Całość dokładnie zmiksuj, aż uzyskasz jednolitą mieszankę. Następnie przelej ją za pomocą lejka do pustej butelki po napoju. Teraz polej przypaloną patelnię przygotowanym płynem. Odczekaj kilka minut, aby składniki mogły skutecznie zadziałać, a następnie sięgnij po gąbkę i delikatnie wetrzyj miksturę w zabrudzenia. Zobaczysz, jak szybko i bez wysiłku resztki przypaleń zaczynają schodzić. Na koniec dokładnie opłucz patelnię pod bieżącą wodą i przetrzyj ją suchą ściereczką. Efekt cię zaskoczy. Patelnia będzie wyglądać jak nowa, a ty zapomnisz o długim i męczącym szorowaniu. To szybkie i skuteczne rozwiązanie sprawdzi się w każdej kuchni.